Words carry amazing creative power.
Słowa mają zadziwiającą moc twórczą.
Let's look at Isaiah fifty-five.
Spójrzmy na pięćdziesiąty piąty rozdział Księgi Izajasza.
Isaiah fifty-five, ten and eleven.
Izajasz pięćdziesiąt pięć, dziesięć, jedenaście.
For as the rain and the snow come down from heaven and return not there again, but water the earth and make it bring forth and sprout,
Zaiste, podobne jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego.
that it might give seed to the sower and bread to the eater. So think about the rain and the snow. They come down from heaven. They water the earth, and it, it's that that makes that seed sprout
Zatem pomyślcie o deszczu i śniegu. Spadają z nieba, nawadniają ziemię i właśnie to sprawia, że nasienie kiełkuje i wydaje dobry owoc.
and produce good fruit. He says, so shall my word be that goes forth out of my mouth.
On mówi, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, nie dając żadnego efektu i bezużyteczne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa.
It shall not return to me void, without producing any effect and useless. But it shall accomplish that which I please and purpose, and it shall prosper in the thing for which I sent it. So that tells me that when I speak the word of God out of my mouth, not my words, but the word of God out of my mouth, it waters the seed that I have planted by the different activities in my life, and it makes it grow.
Więc to mówi mi, że gdy wypowiadam swoimi ustami Boże Słowo, nie swoje słowa, ale wypowiadam Boże Słowo, ono nawadnia ziarno, które zasadziłam poprzez różne działania w moim życiu i sprawia, że ono rośnie. Na przykład, jeśli zamierzasz sumiennie dawać jałmużny i ofiary, to powinieneś uważać na to, jak mówisz o swoich finansach.
For example, if you're gonna be a diligent tither and a giver, then be careful how you talk about your finances.
Jeśli zasadziłeś ziarno w ziemi Bożego Królestwa, to nie niszcz swojego ziarna poprzez mówienie negatywnych rzeczy na temat swojej przyszłości finansowej.
If you've got seed planted in the ground of God's kingdom, then don't kill your seed by saying negative things about your financial future. I'll never get out of debt.
Nigdy nie wyjdę z długów, zawsze brakuje mi pieniędzy, na nic mnie nie stać.
I never have enough money. I can't afford anything.
Nie.
No, you say, I tithe and I give, and God takes care of my needs.
Powiedz, oddaję ofiary i jałmużny, a Bóg troszczy się o moje potrzeby.
I am the head and not the tail, above and not beneath.
Jestem głową, a nie ogonem, jestem górą, a nie ostatni.
I lend to many nations, but I never have to borrow.
Pożyczam narodom, ale nigdy nie zaciągam pożyczki.
Now, you guys can think that this is impossible if that's what you want to think, but I know that it's not.
Możecie myśleć sobie, że to jest niemożliwe, jeśli tak chcecie myśleć, ale ja wiem, że tak nie jest.
I have a confession list right here that I made back in nineteen seventy-seven,
Mam tu listę wyznań, które zrobiłam w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, zanim jeszcze w ogóle usłyszałam kogoś nauczającego na ten temat.
before I ever heard anybody preach on this. I was a very negative person, and God told me to stop being negative.
Miałam bardzo negatywne nastawienie i Bóg przemówił do mnie, abym przestała być pesymistką.
And after six months, I said, well, I've stopped being negative, but nothing's changed.
I po sześciu miesiącach powiedziałam, dobrze, przestałam być pesymistką, ale nic się nie zmieniło.
He said, well, you haven't started saying anything positive yet.
A on stwierdził, cóż, jeszcze nie zaczęłaś mówić nic pozytywnego. Nie wystarczy tylko zamilknąć, musisz mówić właściwe rzeczy.
It's not good enough just to shut up. You need to say the right thing. Amen? And so nobody ever taught me this.
Więc nikt nigdy mnie tego nie nauczył. Nigdy nie słyszałam, aby ktoś nauczał na ten temat.
Never heard a preacher preach on this. Never read a book on it.
Nigdy nie czytałam o tym żadnej książki.
And God led me to make a confession list, back everything that I was gonna say up with scripture and begin to confess it out loud twice every day.
A Bóg pokierował mnie, abym zrobiła listę wyznań na poparcie wszystkiego, co zamierzam mówić fragmentami pisma i zaczęła wyznawać ją na głos dwa razy dziennie.
One of the things that I started saying way back then was, I'm the head and not the tail, above and not beneath.
Jednym z wyznań, które zaczęłam wtedy wypowiadać, było: jestem głową, a nie ogonem, jestem górą, a nie ostatnia.
I lend to many nations, but I never have to borrow. That's in Deuteronomy twenty-eight.
Pożyczam wielu narodom, ale nigdy nie zaciągam pożyczki. To jest w dwudziestym ósmym rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa.
And amazingly, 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 God has given us this worldwide ministry where we preach Through television, two-thirds of the world, outreaches all over the world, offices in eighteen different countries, and we have never paid one cent of interest.
I o dziwo, o dziwo, o dziwo, Bóg powierzył nam tę ogólnoświatową służbę. gdzie nauczamy w telewizji, w dwóch trzecich krajów świata, mamy misje na całym świecie, biura w osiemnastu różnych krajach i nigdy nie zapłaciliśmy ani grosza odsetek. Za wszystko, co kiedykolwiek kupiliśmy, zapłaciliśmy gotówką.
Everything that we've ever gotten, we've paid cash for. Now, some of you might think, well,
Zatem niektórzy z was mogą pomyśleć, musi ci być miło.
must be nice for you. Well, you know, you weren't there when I was walking around in my house,
Nie było cię przy mnie, gdy chodziłam po domu, gdy ciągle nie miałam pieniędzy, a wszystkie ubrania dla dzieci kupowałam na wyprzedażach garażowych i nigdy nie miałam żadnej okazji, aby przemawiać.
when I still didn't have any money and I was buying all my kids' clothes at garage sales, and I had never had any kind of a speaking opportunity at all. I just was a
Byłam po prostu rozbitą, pogubioną kobietą, która została skrzywdzona, ale wierzyłam Bogu i ufałam Mu, że uzdrowi moje życie i czułam, że byłam powołana do nauczania i prowadziłam niewielkie studium biblijne dla dwudziestu pięciu osób.
broken up, messed up woman who'd been abused, and I was believing God and trusting Him to bring healing into my life, and I felt like I had a call in my life to teach, and I was teaching one little Bible study with twenty-five people in it.
Cóż, nie było cię tam, gdy chodziłam po moim domu i mówiłam, jestem głową, a nie ogonem, jestem górą, a nie ostatnia.
Well, you weren't there when I would walk around in my house and say, I'm the head and not the tail, above and not beneath. I lend to many nations, but I never have to borrow.
Pożyczam wielu narodom, ale nigdy nie muszę pożyczać. Nie jestem nawet w stanie wyobrazić sobie pieniędzy, które zgromadziliśmy i mogliśmy przeznaczyć na budowę Królestwa Bożego przez to, że Bóg dawał nam mądrość do oszczędzania i postępowania w ten sposób.
I can't even imagine the money that's been saved and been able to be put into the kingdom work by God giving us the wisdom to save and do it this way. And I'm not saying it's wrong if you have to do it another way.
Nie mówię, że to złe, gdy musisz zrobić to w inny sposób.
I'm just telling you that I believe that that's a fruit of all those years of confessing that scripture.
Mówię wam tylko, że wierzę, iż to jest owoc wszystkich lat wyznawania tego fragmentu Pisma. Jedną z rzeczy, które zapisałam na mojej liście wyznań, jeszcze gdy moje dzieci były małe, wiecie, gdy zaczęłam wyznawać te rzeczy, żadna z nich nie była prawdą.
One of the things that I had on my confession list, and this is when my children were, were little. I mean, these were, when I started confessing these things, none of them were true. None of them.
Żadna z nich. Więc czułam się jak idiotka.
And I felt like an idiot.
Wszyscy mnie kochają, a ja kocham wszystkich.
Everybody loves me, and I love everybody. People couldn't stand me, and I didn't like them either.
Ludzie mnie nie znosili i ja też ich nie lubiłam. Proszę, ten tekst był dobry.
Here, this was a good one. My son David, who's my oldest son, has a sweet personality, and he's not rebellious.
Mój syn Dawid, czyli mój najstarszy syn, ma słodką osobowość i nie buntuje się.
I actually rejoiced when that boy left home at eighteen.
Tak naprawdę cieszyłam się, gdy ten chłopak opuścił dom, mając osiemnaście lat.
Well, now, he's the one that's over in Africa right now setting up our next outreaches.
A teraz to właśnie on pojechał do Afryki i obecnie zakłada nasze kolejne misje. To on prowadzi światowy program misyjny.
He runs the World Missions Program.
You need to be careful what you say about your children.
Musisz uważać na to, co mówisz o swoich dzieciach.
Oh, you'll never amount to anything.
Ech, nigdy niczego nie osiągniesz, nic nie potrafisz zrobić dobrze.
You can't do anything right. Stop that.
Przestań, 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 przestań.
Stop it. Stop it. Stop it.
Nigdy nie patrz na któreś ze swoich dzieci i nie mów, jesteś złym chłopcem, to jest zły chłopiec.
Don't you ever look at one of your kids and say, you're a bad boy. That's a bad boy. No, you say what you did was bad, but you are good.
Nie, powiedz, to, co zrobiłeś, było złe, ale ty jesteś dobry, jesteś dobry, jest w tobie wiele dobrych rzeczy.
You are good. You are full of good things.
Mów swoim dzieciom, może zrobić wszystko przez Chrystusa, który cię wzmacnia.
You tell your kids you can do anything through Christ who strengthens you. You teach them that they don't have to compare themselves with anybody else, that they are special and they have abilities from God.
Ucz je, że nie muszą porównywać się z nikim innym, że są wyjątkowe i są uzdolnione przez Boga. Ucz je rzeczy, których być może twoi rodzice nie potrafili cię nauczyć.
You teach them the things that maybe your parents did not know how to teach you. You better start saying some right things over your kids, even while it's not yet happening.
Lepiej zacznij mówić dobre rzeczy o swoich dzieciach, nawet jeśli to jeszcze się nie dzieje.
You can call those things that be not as though they are.
Możesz mówić o rzeczach, które nie istnieją tak, jakby istniały.
We serve a God who speaks of non-existent things as if they exist.
Służymy Bogu, który to, co nie istnieje, powołuje do istnienia. Przestań mówić o rzeczach, które istnieją tak, jakby zawsze miały wyglądać w ten sposób i prawdopodobnie jeszcze się pogorszyć.
Stop calling everything that is as if it's always gonna be that way and probably get worse.
To się nigdy nie zmieni.
Now, this is never gonna change. You're never gonna change.
Ty się nigdy nie zmienisz.
I'll never have any money.
Nigdy nie będę mieć pieniędzy. Dziękuję, Joyce.
I'm trying to, sister.
Staram się, siostro. Mam nadzieję, że możecie dostrzec to, co ja dostrzegam dla was w moim duchu.
I hope that you can see what I see in my spirit for you.
Ale to jest coś, w czym musisz być wytrwały.
But this is something you gotta be consistent with. You do it over and over and over and over and over and over.
Robisz to wciąż, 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 wciąż. Dave i ja wciąż tak robimy.
Dave and I still do this.
Dave ma książkę, w której jest cała lista wyznań, które wypowiada każdego dnia nad sobą, nad naszą rodziną, nad naszą służbą, nad naszymi partnerami w służbie.
Dave has a book that's a whole list of confessions that he makes every day over himself, over our family, over our ministry, over our ministry partners. We confess good things over you
Wypowiadamy dobre rzeczy nad wami, podczas gdy uczymy was, abyście robili to sami.
while we're teaching you to do it for yourself. And this one was really good.
To było bardzo dobre.
I am an obedient wife and no rebellion operates in me.
Jestem posłuszną żoną i nie ma we mnie żadnego buntu. Dave naprawdę się cieszył, gdy zaczęłam to ogłaszać.
Dave was really glad I started confessing that.
O rety, miałam taką buzię, że nie mogłam się powstrzymać.
Oh, man, I had a mouth on me that wouldn't quit. No man was gonna tell me what to do.
Żaden facet nie będzie mi mówił, co robić, nie ma mowy o nie.
No way, no how. And then I saw that wives adapt to your husband in the Bible.
Wtedy zobaczyłam tę rzecz w swojej Biblii. Żony, bądźcie uległe swoim mężom.
Mm. I finally got around to it, but it took a while.
W końcu przez to przebrnęłam, ale trochę to zajęło.
One of my confessions was, I am a teacher of the Word of God.
Jedno z moich wyznań brzmiało: jestem nauczycielem Słowa Bożego. Oj, oj, oj.
My, my, my. This reminds me of so many.
To przypomina mi o tak wielu rzeczach.
I wish that you knew the condition I was in when I started doing this.
Szkoda, że nie znacie stanu, w jakim byłam, gdy zaczęłam to robić.
I just wish that you could understand
Chciałabym, abyście pojęli, co Boże Słowo uczyniło w moim życiu.
what the Word of God has done in my life.
To dlatego głoszę Słowo z taką żarliwością.
That's why I preach the Word with such fervency. I know that I know that I know that I know that there's power inherent in the Word of God to change your life if you'll live by it, love it, speak it, confess it, meditate on it,
Wiem, że wiem, że wiem, że wiem, że wiem, że w Słowie Bożym znajduje się moc do zmiany twojego życia, jeśli będziesz nim żył, kochał je, wypowiadał je, wyznawał je, rozważał je, uczynisz je główną rzeczą w swoim życiu.
and make it the main thing in your life. The word that goes out of my mouth shall not return void, but it shall accomplish the thing that I send it
Słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, dopóki nie wykona tego, z czym je posłałem.
to do. I remind myself of this every time I go out and preach a series of messages.
Przypominam to sobie za każdym razem, gdy wygłaszam serię nauczeń.
I believe that the word that I'm speaking will accomplish something in your lives.
Wierzę, że słowo, które wypowiadam, wykona coś w waszym życiu.
I'm planting the word in the ground of your heart, and it is not going to return void.
Zasadzam słowo w glebie waszego serca i ono nie wróci bezowocne.
You are gonna grow and change, and your lives are gonna be better, and God is going to receive more glory from you.
Będziesz wzrastać i zmieniać się, a twoje życie będzie lepsze, a Bóg będzie miał z ciebie więcej chwały.
Begin to prophesy your future.
Zacznij obwieszczać swoją przyszłość. Tak wiele, wiele, wiele wspaniałych wersetów.
So many, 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 many amazing scriptures. Isaiah forty-six ten says, declare the end from the beginning.
Księga Izajasza czterdzieści sześć dziesięć mówi: obwieszczam od początku to, co ma przyjść.
Isaiah forty-two nine says, old things have come to pass.
Izajasz czterdzieści dwa dziewięć mówi: pierwsze wydarzenia oto już nadeszły, nowe zaś ja zapowiadam, zanim się rozwiną.
I now declare new things before they happen.
Jeśli chcesz zobaczyć, jak coś się urzeczywistnia,
Whatever you want to see happen, you need to start talking about it as if it's already done.
powinieneś zacząć mówić o tym, jakby już się to działo. To dlatego systematycznie mówię tak: Bóg działa w moim życiu.
That's why I say to say on a regular basis, God is working in my life.
Mogę tego nie widzieć, ale Bóg działa.
I may not see it, but God is working.
Bóg działa w moich dzieciach, Bóg działa w osobie, którą poślubiłam.
God is working in my children. God is working in, in the person I'm married to.
Bóg działa w moich finansach. Bóg działa.
God is working in my finances. God is working.
I uważam, że za każdym razem, gdy to mówicie, to może Bóg posyła kolejnego anioła w waszej sprawie, aby zrobił trochę więcej.
And I think every time that you say that, maybe God adds another angel to our case to get a little more done.
Biblia mówi, że aniołowie są posłuszni Słowu Bożemu.
The Bible says that angels hearken to the word of God.
Bóg przydzielił nam anioły, aby pomagały nam w naszym życiu.
We have angels assigned to us to help us in our life.
Anioły, które nas strzegą, anioły, które nam pomagają, anioły, które nas chronią, ale nie są posłuszne narzekaniu.
Guardian angels, angels that help us, angels that assist us, angels that protect us, but they don't hearken to complaining.
Come on, some of you, your angels are so bored they don't know what to do.
Anioły niektórych z was są tak znudzone, że nie wiedzą, co robić.
Put them to work. Say, okay, angels, it's time to get up.
Zagoń je do pracy, powiedz, dobrze aniołowie, czas wstawać, bierzemy się do pracy.
We're going to work. I'm the head and not the tail, above and not beneath.
Jestem głową, a nie ogonem, jestem górą, a nie ostatni.
I lend to many nations. I never have to borrow. I'm a blessing everywhere that I go.
Pożyczam wielu narodom, nigdy nie muszę zaciągać pożyczek.
God meets all of my needs according to his riches in glory by Christ.
Jestem błogosławieństwem wszędzie, gdzie pójdę. Bóg zaspokaja wszystkie moje potrzeby według bogactwa Jego chwały w Chrystusie.
I walk in the fruit of the Spirit: love, joy, peace, patience, goodness, kindness.
Wydaje owoce Ducha Świętego, miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, łagodność. I tak dalej, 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 dalej.
On and on and on and on.
Wszystko w twoim życiu może wyglądać jak martwe, wyschłe kości.
Everything in your life could look like dead, dry bones. But if you begin to prophesy to those bones, the Word of God, there's power in your mouth.
Ale gdy zaczniesz ogłaszać nad tymi kośćmi Słowo Boga, to zobaczysz, że w twoich ustach jest moc.